Po dotarciu na miejsce zostaliśmy mianowani na rycerzy zamkowych. Teraz Ziemianie i Nitianie muszą zrobić wszystko, żeby święta kula nie dostała się w ręce Barodiusa. Ale spokojnie, jego zgromadzenie dwunastu nie ma z nami szans. Naprzód, Drago! Bakugan, bitwa!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. A, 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 o swoje życie grasz. A, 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 moc sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Cześć, stary!
Cześć, Jake.
Gdzie ty się podziewałeś? Wszędzie cię szukamy. Chcesz coś wrzucić na ząb? Robię nitiańskie cheeseburgery.
E, jasne. <laughs> Wciąż nie mogę uwierzyć, że tu jestem.
Nitia jest naprawdę ekstra, co nie?
Tak. Wiesz, nie mogę uwierzyć, że kiedyś pomagałem w jej zniszczeniu. Z chęcią pomogę wam załatwić Barodiusa.
Dobrze gadasz!
A?
A? Co to było?
Eksplozja!
Ren! Jake! Gundalianie zaatakowali trzecią osłonę!
O nie!
Bakugan Młodzi Wojownicy! Nadciąga burza!
Krakix, a teraz zniszcz trzecią osłonę! Rozerwij ją na kawałeczki! Co?
Nie dają rady!
Super! Zwiewają z podkulonym ogonem!
Niepotrzebnie się martwiliśmy.
Nie byłbym taki pewny, Barodius tak łatwo nie odpuszcza.
Moim zdaniem wycofali się, żeby opracować nową strategię. Masz rację!
Nie zapominajcie o naszej tajnej broni!
Dokładnie, Dan. Osłona zablokuje każdego z gundaliańskim D N A. Mam tylko nadzieję, że oni tego nie odkryją.
A mogą?
No coś ty!
Nigdy w życiu.
Bariera D N A?
Tak. Odkryliśmy ją podczas analizy osłony. Nitianie zaprogramowali dodatkowy poziom zabezpieczeń, blokujący każdego, u kogo skaner wykrywa gundaliańskie D N A.
To dlatego twój pupilek Krakix nie był w stanie nawet zrobić rysy na tej żałosnej osłonie.
Nie byłaś tam, to nie wiesz, o czym mówisz.
Ja przynajmniej bym się tak nie ośmieszyła jak ty.
Dosyć tych kłótni. Rozwiązanie jest bardzo proste. Skoro żaden Gundalianin i tak nie przedrze się przez barierę, nie ma sensu próbować. Zamiast tego powinniśmy wykorzystać jakiegoś wysłannika.
Ale po co?
No jasne, to genialny pomysł, panie.
O nie, tylko tego nam brakowało.
Co się stało?
To burza magnetyczna. Nie są niczym niezwykłym o tej porze roku. Zazwyczaj nie mają żadnego znaczenia, ale...
Wyładowania zakłócają radar, co w praktyce oznacza, że nie dowiemy się o nadciągnięciu wroga.
Hej!
To żaden problem!
Przecież rycerze zamkowi mogą patrolować cały teren. A my im pomożemy. Jeśli ktoś coś zobaczy, niech wezwie resztę przy pomocy bakumetrów. Wow! Nie chciałbym stać w pobliżu.
Ja też nie.
Ale czad! Ten sprzęt jest genialny! Wow.
Zobaczyłeś coś?
Sam nie wiem. Tam ktoś jest.
Co?
To jakiś dzieciak.
Jesteś pewien?
Ale skąd on się tutaj wziął?
Nie mam pojęcia, ale jest naprawdę wyczerpany.
No, on jest z ziemi. Pamiętam go z baku przestrzeni.
Możecie mi pomóc? Chciałbym wrócić do domu.
Nie martw się!
Z nami będziesz bezpieczny.
Oni zabrali nas na Gundalię i... <laughs>
Jak się tu dostałeś?
Uciekłeś Gundalianom?
Tak.
To niesamowity wyczyn! Jak masz na imię?
Robin.
Cześć, Robin. Ja jestem Jake, a to mój najlepszy kumpel Dan Kuso.
Jake, musimy się gdzieś schować przed burzą.
Fakt. Idziemy! Szybciej!
Stójcie! A co z moją siostrą? Nie mogę jej zostawić. Jest za mała, żeby mogła sobie sama poradzić. Proszę, pomóżcie mi ją uratować. Nie zostawiajcie jej! Przecież jesteście wojownikami. Powinniście pomagać innym, więc pomóżcie mojej siostrze.
Robin!
Nieważne, sam to zrobię. Nie potrzebuję was.
Zaczekaj chwilkę!
Wrócę, jak tylko odnajdę moją siostrę. Zaczekajcie na nas!
Robin!
Czekaj chwilę, Jake.
Przecież mogę go jeszcze dogonić!
Nie możemy opuścić stanowiska. Naszym zadaniem jest patrolowanie okolicy i ostrzeganie o ataku.
Naprawdę nie obchodzi cię los tego biednego dzieciaka?
Obchodzi, ale w razie ataku stawką będzie los całej Niti.
To do ciebie niepodobne, Dan. Czyżbyś przestraszył się błyskawic?
Wcale nie o to chodzi.
Naprawdę? No to niby o co chodzi?
Już ci mówiłem, musimy się skupić na naszym zadaniu.
Jasne, jasne.
Mówię serio.
To tak jak ja. Trzeba pomóc Robinowi.
To mu pomożemy.
A kiedy?
Niedługo.
Jasne.
Przestańcie już. Właśnie, uspokójcie się.
Hmm. Chcesz, to idź.
Dobra, zobaczysz, że pójdę. Ja się nie boję.
Ale wciąż tutaj jesteś.
Hmm.
Jake, zaczekaj! Jak mogłeś tak?
Odczep się, nie będę go niańczyć.
Robin, wykonałeś zadanie?
Tak, Kazarino.
Pani Kazarino, powinna pani to zobaczyć.
A, Robin!
<laughs> Pierwsza ofiara połknęła przynętę. Pora spotkać się z muchą, która utknęła w mojej sieci.
Robin! Robin, hej! O, nie wierzę, że Dan pozwolił temu dzieciakowi odejść. Nieźle przegiął.
Spokojnie, we dwóch szybko go znajdziemy.
We dwóch poradzimy sobie ze wszystkim, co nie? Robin! To ja, Jake! Gdzie jesteś, mały? Robin! Halo? Halo? O? O!
Haha! Łyknąłeś moją przynętę, Jake.
Kazarina!
Jesteś bardzo odważny, że przyszedłeś tu bez swojego mistrza Dana.
Nie potrzebuję Dana, żeby uratować Robina, jasne?
Ciekawe, no to kto ci w tym pomoże?
Nikt! Sam cię pokonam!
Że co?
Poszedł bez żadnego wsparcia?
I to w trakcie burzy magnetycznej?
Mam bardzo złe przeczucia! A ty mu na to pozwoliłeś, Dan.
Dlaczego go nie zatrzymałeś?
Próbowałem, ale mnie nie słuchał. Da sobie radę.
Martwię się o niego.
A co jeśli mu się coś stanie?
Niby co takiego?
To mogła być pułapka.
A? Nie pomyślałem o tym.
Słuchajcie, przecież musimy go jak najszybciej odnaleźć.
Racja.
No to chodźmy.
Dan, wy też idziecie z nami?
E, no... Chyba tak.
Karta otwarcia! Bakugan bitwa! A! Bakugan start! Koredem trzeba pokonać tę jędzę i uratować dzieciaki!
Haha! Jakiś ty naiwny! Bakugan bitwa! Ha! Bakugan start! Naprzód chaos Lumagrowl! Rozerwij go na strzępy!
Co jest? Nic nie widzę! Koredem!
Nauczę cię posłuszeństwa, sierściuchu. Uważaj, bo się przeliczysz, bohaterze!
Ha! Supermoc aktywacja! Spiralne ostrze!
Uważaj, Koredem! Ale szybki! To nic! Supermoc aktywacja! Zbrojny Eksja!
O wiele lepiej.
Co?
Moje miecze!
<laughs> Zabawne! Myślałeś, że takie nożyki mogą nam zagrozić?
Nie wkurzaj mnie, mięśniaku!
Spokojnie, Lumagrowl! Znajdziemy na nich jakiś sposób! Supermoc aktywacja! Miecz Arkadii!
O, to może zaboleć!
Koredem! Gdzie twoja zbroja?
Miecz Arkadii zlikwidował ją całkowicie!
Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa!
Supermoc aktywacja! Złudzenie ostrza!
Koredem!
Nic mi nie jest.
Dosyć tego!
Skalny młot uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Jeszcze możemy wygrać! Zaczynamy! Karta otwarcia start! Wspomaganie ziemi!
Co? Nie mogę się ruszyć! Co się dzieje? Przegrałeś to starcie, sierściuchu.
<laughs> Nieźle!
Zetrę ci ten uśmieszek z twarzy!
Zniszczymy was!
To się okaże! Supermoc zestawu aktywacja! Skalny młot! Bitwa żywiołów! Dołóż mu Koredem!
Chętnie! Do nogi, piesku!
O!
Też coś! Supermoc aktywacja fala czasu!
O, co jest?
Jake! Gdzie jesteś, Jake?
Wiecie, Dana chyba dopadły wyrzuty sumienia, że w taką burzę puścił Jake'a samego.
I bardzo słusznie.
Daj mu spokój.
Jake!
Gdzie jesteś?
Wracaj!
A co tu się właściwie stało?
Ha! Powiedzmy, że cofnęłam bitwę do interesującego mnie miejsca. Zestaw bojowy, start! Ha! Supermoc zestawu, aktywacja! Błyskawica Bariasa!
Nie! Jesteś zaskoczony! Naprawdę wierzyłeś, że poradzisz sobie w starciu z nami! Eee, Jake, zrób coś!
Kuredem!
Karta otwarcia, start! Bakugan bitwa! Bakugan start! Lumagrowl, zniszcz go!
Walczę za Robina i resztę dzieciaków porwanych z Baku przestrzeni! Bakugan bitwa! Bakugan start! Kuredem teraz ich pokonamy! I to jednym ruchem! Supermoc aktywacja! Rwący strumień!
Wracaj tu! Do nogi, ty wredny sierściuchu!
Supermoc aktywacja! Podmuch ducha!
Bardzo dobrze! Turlaj się jak posłuszny mały piesek! Nie jestem twoim pieskiem, nie rozkazuj mi!
Supermoc aktywacja! Złudzenie ostrza!
Czuję przypływ sił! Doskonale!
Drugi raz nie wygrasz z nami tym samym trikiem! Supermoc aktywacja! Dziura wymiaru!
Co?
To nie wszystko! Patrz na to! Supermoc aktywacja! Strzała zniszczenia!
Dosyć tego, Kazarina, zrób coś!
Ha! Zestaw bojowy start!
Zestaw bojowy start!
Tego mi brakowało!
Supermoc zestawu aktywacja! Skalny młot zniszczenia! Możesz się jeszcze wycofać!
Nie licz na to! Karta otwarcia, start! Strefa osłabienia!
A? Co się dzieje? A, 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 a!
Koredę!
Haha!
Przyjacielu!
Właśnie skasowałam jego supermoc i zredukowałam jego poziom mocy.
Oż ty!
A teraz piorun Bariasa, aktywacja!
A, a, dłużej już nie wytrzymam! A, a, a.
Tak! Lumagrowl, nie miej dla nich litości!
Chyba jestem w sytuacji bez wyjścia!
Wytrzymaj, Koredem! Nie możemy tego przegrać! Wierzę w ciebie!
Nie mogę zawieść tych dzieciaków!
Nieźle! O?
To wszystko?
Nie jesteście w stanie nam zagrozić!
Ty podła wiedźmo! Myślisz, że możesz bezkarnie przetrzymywać bezbronne dzieciaki i wysyłać je do walki?
Hmm, zaskoczę cię, Jake. Wszyscy wrócili już na ziemię.
Co?
Są cali i zdrowi.
Ej, co się stało? Czy pamiętacie coś?
Nie.
Z większości i tak nie mieliśmy żadnego pożytku, dlatego wykorzystaliśmy Robina jako przynętę na kogoś silniejszego. Na ciebie. Haha.
Czy to od początku była pułapka? Robin pracował dla ciebie?
Nie bierz sobie tego do serca. <laughs> Teraz Robin nawet nie pamięta, jaką rolę odegrał w moim planie. <laughs> Dosyć gadania! Wykończ go, Lumagrowl!
Zapłacisz za nazwanie mnie sierściuchem! Gwarantuję ci! Co tam mamroczesz, sierściuchu?
Prze... przegraliśmy. Przepraszam cię.
Hej, Jake!
Nic ci nie jest?
Przepraszam.
A? Za co?
Za to, że ciebie nie słuchałem. Przepraszam.
Jake!
Obudź się!
Hahaha! Będziemy się już zbierać! Pożegnaj się, Jake!
Jake!
Nie dotykaj go, bo skończysz jak on.
Jake, nie! Nie! Jake został pokonany przez Kazarinę i zaciągnięty na Gundalię. Stało się to z mojej winy, więc postanowiłem to wszystko odkręcić. Kiedy miałem wyruszać, niespodziewanie pojawił się Jake we własnej osobie. To niesamowite, ale udało mu się uciec. Ale wiecie co? Mam niemiłe wrażenie, że coś jest nie tak. Powinniście obejrzeć kolejny odcinek Powrót Jake'a, żeby zrozumieć, co się stało. Hej, widzieliście to? Czy to możliwe, że ten koleś wcale nie jest naszym Jake'iem?
Tylko jeden chłopiec potrafi sobie wyobrazić, że szlauch to boa dusiciel, a narzeczony siostry to szpieg. Ten chłopiec to Elliot. Już za moment Elliot Kid wyobrazi sobie, że trafia na ekran w Cartoon Network.